Okej, no to czas na drugą część mojego dziwnego audiologa. No dobra, powiedzmy, że to jest audiolog numer 2. Na temat polecanych kanałów, które teraz osobiście jakoby polecam. To jest taki przypadek, że tamte kanały, które podawałem wcześniej, polecam jakby w 100%, bo mam dokładnie wszystkie ich produkcje, od jakichkolwiek vlogów po inne projekty i czekam na jakiekolwiek z ich strony produkcje. O to chodzi. A w tej sytuacji, to teraz powiem, to mam kilka, dość dużo kanałów, które osobiście lubię, do których mam sentyment, albo do osoby, która je tworzy ten kanał, albo do jej produkcji, ale nie wszystkich. Jakby w tym przypadku mógłbym polecić tylko jakby fragmenty ich kanałów, które osobiście mi się podobają, ale nie jestem jakby... Ale nie, to nie jest to samo, co w przypadku tych wcześniejszych kanałów, co jakby oglądam wszystko. A, dobra, nie będę mieszał. Nagrywam to chyba o 2 nad ranem, tak, to jest prawie druga nad ranem. Jutro studia, dzisiaj studia, <laughs> więc jestem wymęczony, ale jakoś mnie naszło, żeby to nagrać. To znaczy, że trzeba to nagrać, goddammit. Dobra. No to zaczynam od początku listę. No więc, <clears throat> nie jest to jakoś położone, nie wiem, od kto lepszy, kto gorszy, tylko po prostu pisałem, co mi przyszło do łba. No i akurat wyszła taka dość duża lista. Tylko powiem, że gdybym miał polecić rzeczywiście wszystkie, jak tu leci, to by się po prostu nie zmieściło to <laughs> u mnie w polecanych. A przy okazji myślę, że to jest dobry sposób, gdyż uniknę kłótni o to, kto kogoś poleca, czy też nie poleca, bo w sensie przykro mi patrzeć, jak ludzie czasami kłócą, że ktoś kogoś polecił albo nie polecił, jakieś takie dziwaczne układy, bo mimo wszystko polecanie powinno być jakimś sentymentem danego kanału, że osobiście czuję, że on jest kanałem, który po prostu poleciłbym swoim widzom, a nie to, że to są jakieś układy, że ten ktoś mi coś zrobił, ten ktoś mi nie zrobił, bo to mi się osobiście nie podoba. To wiem, może kiedyś sam tak będę robił, <laughs> ale tylko na razie mnie to osobiście razi, ale niech inni robią co chcą. Dobra, do roboty. Pierwszy kanał. Jako pierwszy jest... <coughs> Goddammit. Jako pierwszy jest oczywiście Fryca. To jest, znaczy, gdzie go możecie znaleźć u mnie na kanale? Z pewnością możecie go znaleźć u mnie na razie, to jest w filmiku z buraczkowym więzieniem. To tam jest jakby tym aktorem, który udaje dziennikarza. Co do Frycy, to za co go polecam? Na pewno za charakter. I kurczę, polecałbym go za głos i za świetne filmy, lecz niestety nie stanie ich na razie robić, bo na razie, bo on w planie miał, z tego co mówił, z tego co oficjalnie mówił, że nagrywać gry z Xboxa. I kurczę, strasznie czekam, aż w końcu coś nagra, ale najwyraźniej nie może, też nie ma za bardzo pieniędzy na tą nagrywarkę, kurde, sam ją mu kiedyś kupię, bo głos ma koleś dobry, komentarz ma też dobry, sam nagrałem mu, trochę z nim się nagrałem też Minecrafta i też w inne gry, więc osobiście, jeśli o to chodzi, to mogę go polecić.
Choć trudno polecić jego kanał, bo tam średnio coś ma, ale mam nadzieję, że niedługo zacznie coś rzucać. No i jego polecam za osobowość i dobry głos. Next. Aha, idziemy się go jeszcze spotkać? No na pewno w drużynie czerwonej, chyba w ostatnim odcinku Lost Squares. Tak, to tam też można go usłyszeć. Myślę, że przypadnie wam do gustu i myślę, że jak zacznie wrzucać następne filmy, czy w końcu zacznie wrzucać jakieś normalne filmy, to na pewno da się zarazić jego humorem i charakterem. Teraz czas na użytkownika Alien, czy dokładnie kanał Agnieszka Alien. <coughs> I cóż to powiedzieć o naszej drogiej Alien. Na pewno polecam jej kanał na pewno za głos, za fajne filmy z Minecrafta. Naprawdę przyjemnie mi się je słucha, mimo że też bardziej za bardzo jakby nie mam, bo zwykle jak odpalam jakiś filmik, to bardziej go słucham niż oglądam, tak mi się niestety zdarza. I muszę przyznać, że bardzo mi się Alien przyjemnie słucha. No i oczywiście ma jakiś taki tyk do tego, żeby rozmawiać na jakiś temat, bo ja nie jestem za bardzo w stanie mówić w Minecrafcie na przykład. Na tylko kwadracika kurczę nie nagrywam, bo nawet za bardzo nic takiego nie zbudowałem w nim, bo nie gram za dużo z tego Minecrafta, chyba że najdzie mnie faza, to zaczynam coś budować i wychodzi z tego coś durnego. Oczywiście to później bardzo lubicie, co mnie przeraża i jednocześnie cieszy. Dobra, nie mogę uciekać od tematu. No więc Alien na pewno polecam za głos, dobry humor, fajne filmy, na pewno na całkiem fajnym poziomie i kurczę, życzę Alien, żeby niedługo właśnie udało się załatwić taki normalny internet, żeby mogła was zalewać swoimi filmami, bo nawet jest zalega kilka filmów, które nagrałem z nią oraz z Frycą. I kurczę, fajnie by było, gdybyście w końcu je zobaczyli. No więc wszyscy czekamy na jej nowe produkcje i oczywiście na audiologii. I myślę, że gdyby zaczęła naprawdę je wypuszczać, to byłyby niezwykle ciekawe. No cóż, Alien, czekamy, nie ma co się spieszyć. Kolejny użytkownik to jest Swatina. I cóż ja u niej oglądam? Szczerze mówiąc, prawie nic, ponieważ wielkim plusem ode mnie jest u niej jej osobowość. Na pewno poczucie humoru i kurczę, osobiście chciałbym zobaczyć u niej let's play z jakiejś naprawdę energicznie szurniętej strzelanki, albo jakąś kooperację, gdzie naprawdę będziesz szaleć, <laughs> nawet może klnąć, kurczę, wyzywać wszystkich wokół, mordować. I taki let's play chciałbym u niej zobaczyć. Kurczę, naprawdę oglądałbym taki let's play z wielkim zainteresowaniem. No i na pewno też audiologii, bo zawsze chętnie jakoś podchodzę do audiologów czy vlogów, bo jak nawet nie jestem wielkim fanem let's play, chyba że naprawdę te let's playe są bardzo mnie <laughs> interesują, bo za bardzo nie traktuję let's playów jako solucji, tylko jakby swoistą formę seriali, tylko kurczę, dobra, to jest temat na innego audiologa, ale ponieważ to na pewno jak się rozgadam, to będę gadał nie wiadomo ile, ale wróćmy do Swatiny. Podsumowujmy. U Swatiny wielkim plusem jest charakter i co nie oglądam, na pewno wszelkie swoiste formy audiologów. Czasami zdarza mi się oczywiście oglądać troszkę let's playów, ale jak mówię, na razie nie mam za bardzo co niej oglądać. Więc na razie tylko <clears throat> pytania, odpowiedzi. No i tyle. Następny. Kolejny użytkownik jest użytkownik Moryc. Więc co jakby oglądam u niego na kanale? Praktycznie nic, <laughs> szczerze mówiąc. Widzicie, no <laughs> po prostu też, jeśli chodzi o let's playe, to też mi nic nie podpadło. Nie przypadło do gustu. I też Minecrafta, tylko coś tam próbowałem oglądać jego Minecrafta, jeśli chodzi o serię For Outsiders. A tak to nic tego nie oglądałem u niego za bardzo. Ale ja go mogę polecić, jeśli chodzi o charakter. Jak widzicie, trochę u mnie polecania są takie czasami niekompletne, ale mimo wszystko miałbym ochotę tą osobę polecić osobiście. Więc chyba właśnie to robię. I coś czuję, że Moryc niedługo będzie <clears throat> nagrywał filmy na tak samo wysokim poziomie jak sam chyba CTSG. Przynajmniej mi się wydaje. Według mnie ma do tego dobre predyspozycje. Ma też dobry głos, ma poczucie humoru, umie nagrywać filmy. Myślę, że to robi bardzo dobrze. Chyba próbowałem tylko chyba kawałek tylko Black and White'a oglądałem i tylko od razu musiałem później, oglądałem chyba kilka minut, musiałem wyłączyć, gdyż nie chciałem sobie psuć zabawy, bo sam chcę w tą grę oczywiście zagrać. No i tyle. <laughs> Następny. No i kolejnym użytkownikiem, którego polecam, to jest użytkownik, <laughs> czy którego osobiście polecam, to jest użytkownik Shante. I pytanie dlaczego? Oglądam jej audiologię oglądałem praktycznie i praktycznie tyle. I coś tam wtedy, jak zaczynaliśmy z Lost Square, też udało mi się, to też łaziłem po tych naszych filmikach, to że niebieski, to też udało mi się oglądać kilka razy jej perspektywy. A tak to chyba najbardziej podobało mi się audiologię, je słuchałem, bo Minecrafta to średnio też przypadam, trudno mi przekonać Minecraftem, żebym rzeczywiście go oglądał. Jeśli chodzi o let's play, to też jestem cholernie marudnym widzem i oczywiście, żebym był w stanie oglądać czyjegoś let's playa, to naprawdę musiałby być nie wiem jaki. Maruda ze mnie straszliwa. Po prostu ani styl prowadzenia Shanty let's playów i też gry, w które gra, jakoś mi nie podeszły w żaden sposób. I po prostu tylko oglądałem praktycznie jej audiologii Ten wcześniejszej audiologii pytania odpowiedzi, bo oczywiście mi się bardzo dobrze to słuchało, po kilka razy słuchałem jeden z tych pierwszych filmików. A więc jeśli chodzi o to, to pod tym względem mogę ją polecić osobiście. Czekam na następne audiologii, w jakiejkolwiek formy przekazu, rozmowy z widzami, bo praktycznie najbardziej mi się u niej one podobały, a nie let's playe mimo wszystko. No i tyle. No i next. Więc kolejną osobą to jest użytkownik Niezapominajka. I cóż u niej oglądam? Oglądam u niej vlogi, no i wszelkie formy audiologów czy vlogów. No znowu oczywiście, znowu siedzę po tych vlogach, bo kurczę, trudno mi znaleźć coś rzeczywiście let's play, które akurat podpadną mi te gry i cokolwiek do gustu, bo też się zdarza, na w przypadku było Ani, że te gry, które nagrywała, to nie chciałem oglądać, bo nie chciałem sobie psuć zabawy. Tak nawet w przypadku było nawet Mass Effecta, gdyż chciałem mimo wszystko zagrać w niego w dwójkę, zagrać jeszcze w trójkę i samo to przeżyć, bo też nie lubię oglądać let's playów z gier RPG, które po prostu nie znam dobrze. Więc po prostu na pewno vlogi, audiologii. I też ostatnio akurat mi się trafił Tomb Raider, akurat ten let's play z mapy customowej i też praktycznie też mi się takie coś zdarzyło, że praktycznie... A! Język polski o 2:00 nad ranem! Dobra, nie. <clears throat> Jezu, mam nadzieję, że mnie wyraźnie słychać. Ech. Dobra, wracając. Też mi się tak zdarza, że jak oglądam let's play, to praktycznie go nie oglądam, tylko słucham. I w przypadku Ani też było tak często, też pamiętam, że chyba Tomb Raidera oglądałem chyba dwa odcinki, tam było customowe i też oglądałem chyba jakieś wcześniejsze produkcje, ale to wcześniej. I rzeczywiście tak mi się to zdarzało, że bardziej Anię słuchałem niż oglądałem. Bo bardzo mi się przyjemnie ją słucha, jeśli chodzi o jej let's playe. To jest takie wszystko luźne, czuć, że to nie jest nagrywane nawet na siłę, tylko tak łatwo idzie to nagrywanie, że lubi to robić. Po prostu się czuje, że po prostu ogląda się takiego let's playa i nawet czasem nie trzeba go oglądać, tylko można go sobie posłuchać i to jest dosłownie czysta przyjemność. No i tyle. I cóż tutaj dodać. No i? Aha, i oczywiście muszę polecić Niezapominajkę oczywiście z charakteru. Czyli wiadomo, charakter, jej audiologii, vlogi, no i styl prowadzenia let's playów. To są wszystkie plusy i to praktycznie oglądam. No, w przypadku let's playów trochę gorzej, bo nie mam jakby gry, której mogę u niej obejrzeć. Ale jak już oglądam bot jakąś grę, to chyba w przypadku Tomb Raidera najwięcej, to mi się to bardzo przyjemnie oglądało i oczywiście słuchało.
<clears throat> Ciężkie te nocne gadanie do mikrofonu. Dobra. Kolejną osobą, którą osobiście muszę polecić, to jest Duc. I tu jest dość historia trochę dość dziwna. Nie, nie jest dziwna! Co ja gadam? Cholerne <clears throat> nocne gadanie. Dobra. Next! Więc kolejną osobą, którą muszę polecić, to jest Duc. I co nie oglądam? Wszelkie formy audiologów, vlogów, bo to mi się akurat bardzo podobają, bardzo mi się to przyjemnie słucha i ogląda. No i oczywiście randomowe granie. Przyznam, że też w sytuacji Duc było tak, że ona nagrywa bardzo fajne gry, które chciałbym zagrać, dlatego nie mogę ich obejrzeć. Czasami nawet mam bardzo wielką ochotę je obejrzeć, ale niestety i tak wolę zagrać sam w te gry. Po prostu nie jestem w stanie. Próbowałem też Saints Row, coś tam próbowałem oglądać, coś tam zaczynałem i kurczę, nawet zaczęło mi się podobać, ale wyłączałem, bo nie chciałem poznać fabuły tej gry i też mimo wszystko wolałem sobie sam ją przejść i wtedy może dopiero jak przejdę tą grę, kiedyś tam, jak sobie kupię kiedyś tam kompa, dopiero obejrzę jej let's play z pewnością. No i cóż o niego mogę powiedzieć? A jejku, Matko Boska Czeska, cóż, a nie jestem w stanie gadać na jeden temat. No dobra, w porządku. To jest na pewno charakter, na pewno wysoki poziom nagrywanych let's play, jeśli chodzi o audio, wideo i też formę też prezentacji gier, jeśli chodzi o randomowe granie, też się bardzo przyjemnie to słucha i ogląda, gdy rzeczywiście to było wszystko genialnie przygotowane, napisane, bo ja nie byłbym w stanie nawet tego czytać tak w miarę, żeby to normalnie brzmiało, więc to doceniam w taką formę strasznie, jeśli chodzi o przedstawienie jakichś gier. Próbowałem nagrać Stension, jak nagrywałem Stension, to mi szlag trafiał, nie byłem w stanie na nic napisać. A jak coś mówiłem, to się putałem, bo ciągle próbowałem się zmieścić w tych moich nagranych wcześniej fragmentach z gry i po prostu nie byłem w stanie nic zrobić. A jej się to udaje i to cholernie doceniam, bo mi się to dobrze ogląda. Więc na pewno od początku randomowe granie, audiologii, vlogi i co do charakteru to naprawdę nie wiem. Trudno mi to naprawdę powiedzieć, bo praktycznie jej nie znam. Coś tam, pamiętam, że raz napisała do mnie, pierwszy raz do mnie napisała, to byłem w takim szoku, że what the fuck, bo wiedziałem, kto to była Duconowa. Duconowable? Nie jestem pewien, jak to się czyta. I byłem w szoku, Boże, że skąd ona mnie wyczaiła, w ogóle o co chodzi? I tym podobne, więc nawet kilka razy tylko popisaliśmy i też niedługo popisaliśmy, więc ja praktycznie jej nie znam, więc trudno mi też ją polecać z charakteru, bo charakteru jej nie znam, bo też nie oglądam jej dobrze jej let's playów. I tylko jakąś tam formę, i tylko oglądałem jej formę vlogów, które też były fajne, ale Mimo wszystko trudno mi ocenić czyjś charakter, jeśli rzeczywiście dłużej z nim nawet nie pogadałem na Skype'ie, czy nie popisałem. Po prostu na ten temat nie będę się naprawdę wypowiadał. Naprawdę trudno mi cokolwiek powiedzieć. Ja oczywiście rozgadałem się, nie wiem czemu. Dobra. Następna osoba, kurczę. Widzicie? I tak to jest. Nie jestem w stanie polecić kogoś bezpośrednio, bo kurczę, nie jestem w stanie, bo nawet nie oglądam wszystkich jego materiałów. Tak to jest, jak ktoś daje masę materiałów z let's playów, z fajnych gier, które nie chcę oglądać, bo chcę sobie psuć zabawy, to też trudno mi go polecić, gdyż... Dobra, next! Następna osoba. Aha, zapomniałem. Postscriptum. Czy jakoś tak. Że oczywiście wielkim plusem Duc było to, że są oczywiście zarąbiste grafiki na profilu i miniatury, które mi się cholernie podobają. Sam studiuję grafikę i kurczę, rzeczywiście to robi na mnie wrażenie, bo sam jestem lamą totalną, bo jest totalnie, jeśli chodzi o ilustrację, edytory obrazu w szkole, to mam trochę problem, bo ja nie nadaję się do takich cyfrowych obróbek, bo wszystko praktycznie robię w ten... <laughs> Bo powiem ręcznie, bo jestem, nie wiem czy lepszy, po prostu lepiej się czuję w sztukach tradycyjnych, czyli mimo wszystko w malarstwie, w rysunku, moim ciepcianiu tuszem, bo tym po prostu się czuję pewniej, chociaż kto wie, może kiedyś uda mi się nauczyć używać tabletu i programów tak normalnie, nie tylko pod moją grafikę 3D i tekstury, tylko normalnie, żeby cokolwiek obrobić jakiś film, czy stworzyć własną grafikę, to nie są moje miniatury. To kto wie, może lepiej będzie mój wyglądać mój kanał, bo na razie to jest moje naciepciana, dziwna kraina. Ale co tam, mi się tam podoba. Dobra, czyli dodaliśmy grafiki, a ja kończę z tym kanałem, kurczę, bo rozgadam się tak, że ja pierdzielę. Next. Następną osobą będzie użytkownik Buraczek. Języku polski powróć. Buraczek Cebulaczek. I za co ja go polecam? Też pewnie myślicie, że wiesz, oglądam wszystkiego filmy i tak dalej i czemu go nie mam od razu w polecanych mimo wszystko. Ponieważ nie wszystkie mi się praktycznie podobają, no. Więc tak jak w przypadku, nie wiem, prawie że Oniziona i innych szatanów, to rzeczywiście mi się tam większość podoba i tak śledzę, że jasna cholera. Ale w przypadku Buraka to też nie chcę też się na jego temat tak bardzo wypowiadać, pewno by tego nawet nie chciał. Ale mogę tylko, najważniejsza rzecz w tym wszystkim to, że on przekonał mnie do tego, bym w ogóle cokolwiek robił na YouTubie. Ja po prostu w życiu bym niczego nie nagrał, bo coś tam miałem jakieś te swoje, wiadomo, te moje dziwne artystyczne pomysły, jeśli chodzi o YouTube'a, ale tak to dużo mi pomógł, jeśli chodzi o organizację na moim kanale, nie wiem, jeśli chodzi o te wszystkie rady, jeśli chodzi o komputer, nie wiem, programy, sposób nagrywania, <clears throat> więc to wszystkie po prostu rady są po prostu na wagę złota, na samo to, że przekonał mnie w jakiś sposób, żebym zaczął nagrywać i za to mu cholernie dziękuję.
No i tyle. Więc po prostu jeśli chodzi o filmy, to filmy mogę średnio powiedzieć, bo one są fajne, są poryte na dobrym w miarę poziomie, ale też nie wszystkie lubię, no. Więc też Minecraftowcem wielkim nie jestem, więc też nie mam co się za bardzo nakręcać, jeśli chodzi o jego filmy. Ale jeśli chodzi o te wszystkie rady, które mi dał i te wszystkie, to po prostu za to muszę mu cholernie podziękować i <clears throat> no i dziękuję. No, w tym filmie, goddammit! Dobra, next! Późna godzina, trzeba kontynuować. Mówić po polskiemu, to jest trudne, męczące i nie do zrealizowania. No to next. Kolejna osoba, póki już jestem w stanie jeszcze mówić po polskiemu, to jest użytkownik Fistakowa. A czemu ją dodaję? Bo teraz zacząłem oglądać jej vlogi. Tak, jej vlogi. Czy nie? Oglądałem chyba jej część filmów, oczywiście te poryte i teraz te vlogi. No i czekam na kolejne, <laughs> więc jeśli chodzi o Fistakową, to w niej lubię jej charakter. No, nie zawsze rozumiem, co ona <laughs> wyprawia, ale mimo wszystko osobiście ją bardzo lubię. No i oczywiście teraz jej vlogi, widzę, że teraz się rozkręca. I kurczę, ona potrafi gadać do kamery, to już jest taki wielki plus, że masakra. Ja nie jestem totalnie w stanie, nie wiem, czy kiedykolwiek się nauczę, więc to już jest w tym o wiele lepsza ode mnie. <laughs> No cóż, no i praktycznie tyle. Zobaczymy, co tam jeszcze nasza Fistakowa będzie wrzucać na swój mroczny kanał. Kolejny użytkownik to jest użytkownik Slap. Ha, widzicie, czy kto to jest Slap? Kto to jest Slap? No, to wiecie, to jest Slap, goddammit. A więc jeśli chodzi o Slapa, to ja oglądam jego vlogi. Tak, teraz chyba zmienił kanał, to się nazywa Wielka Łapa, jeśli dobrze kojarzę. Jeśli chodzi o vlogi, to mogę go polecić, to jest kolejna osoba, która umie mówić do kamery. Myślę, że to bardzo fajnie mu wychodzi, kurczę. Jednocześnie, jak rzeczywiście jak załapie fazę, to jest w stanie mówić cały czas na jeden temat. No i to ma ode mnie wielkiego plusa, że umie mówić do kamery w miarę sensowny sposób. No i jego vlogi mi się podobają. Jeśli chodzi o let's playe, to też średnio miałem jakby... Nie miałem jakoś okazji oglądnąć jego let's playów, bo też mnie za bardzo nie przyciągnęły. No na pewno je sprawdzę. I też niedawno udało mi się pogadać z Slapem dłużej i rzeczywiście nie dość, że robi w miarę fajne vlogi, sensowne, bo przecież pisaliśmy, ale też nie miałem z nim za bardzo kontaktu. To okazał się bardzo ciekawym charakterem, rzeczywiście bardzo porządną i ogarniętą osobą.
Więc jeśli chodzi o charakter, też mogę go polecić. Rzeczywiście już. Że... Więc kawał z niego slapa fapa i to jest jego fapujący kanał Wielka Łapa. <laughs> Jesus Christ. Wszystko jest totalnie poryte. <laughs> No więc zobaczcie jego kanał. Myślę, że jeśli chodzi o, nawet nie, jeśli nie przepadacie za jakoś super za let's playami, to myślę, że jego vlogi wam oczywiście podpadną. Po prostu wam się spodobają. I tyle. Kolejna osoba. No więc kolejny użytkownik to jest Kamil Scheid? Scheid? Scheid chyba. Nie jestem pewien, jak to się czyta naprawdę. Więc no wiadomo, co o kogo chodzi. I cóż, jestem jego widzem chyba od dłuższego czasu i też miałem taką mocną przerwę, jak przestawał <clears throat> nagrywać vlogi. Bo praktycznie oglądałem tylko jego vlogi. Kiedyś coś tam, jeśli chodzi o poradniki pod Hellbay. Hellbay? No tak, Hellbay. Bo nawet ciekawe miał te poradniki i też techniczne nowinki, czy też wycinki z live'a. No to było w miarę zabawne, w miarę fajnym poziomie, dobrze się go słuchało. Nadal się go w miarę dobrze słucha. No i teraz bardzo mnie przekonały jego odcinki z horrorów. Kurczę, jeśli chodzi o osoby, które naprawdę się mocno boją w grach horror, to po prostu autorzy gry normalnie <laughs> tak manipulują naszym biednym Kamilem, że tak się boi. Ale przyznam, że świetnie się ogląda jego krzyki, jakieś drżenia na kamerze. Po prostu jeśli lubicie się śmiać z osób, które się mocno boją, sprawdźcie koniecznie jego nagrania z horrorów. Więc jeśli pod moim względem na pewno mogę go polecić, jeśli chodzi o charakter, no z pewnością to jest bardzo sympatyczna osoba. I też kolejną rzecz to na pewno za vlogi. I też kolejna rzecz to są nagrania z horrorów. Tak, to jest koniecznie do sprawdzenia. <laughs> Wybacz, Kamil, ale zabawnie się boisz. <laughs> Dobra, next. No i ostatnią osobą to jest użytkownik Zetor. Tak, to jest użytkownik Zetor. W jego przypadku mogę na pewno polecić go za charakter. To jest <laughs> bardzo przyjemna, wypasiona osoba. Poznałem go chyba, mówiłem wam już wcześniej, jak poznałem Zetora i Alien. Poznałem go na serwerze DS, kiedy był jeszcze moderatorem. No i jak w jego przypadku to wygląda. Zresztą możecie go zobaczyć u mnie na filmie, naszym wspólnym filmie, jako prowadzenie wycieczki po jego jaskini, którą zbudował na serwerze DS Minecraft.pl. No i przyznam, że kurczę, ta seria, dobrym pomysłem byłoby takie nagrywanie oczywiście wycieczek po różnych ciekawych miejscach. On wymyślił Zetor taki pomysł. Tylko kurczę, jakoś nie mogliśmy się zebrać. Jeśli chodzi o Zetora, strasznie chciałbym zobaczyć jego następne filmy, bo on ma głowę do filmów, ma też głos do filmów, kurczę, tam możecie usłyszeć, to chyba jest Kwadraciak piąty? Nie jestem pewien, jak któryś tam, zresztą to jest wycieczki po jaskini. To słyszycie na pewno, że ma dobry głos, potrafi dogadać na bieżąco. I myślę, i tylko czekam, kiedy zacznie już bardziej intensywnie nagrywać, to kurczę, Myślę, że łatwo, że szybko go zauważycie. No i cóż. No, następna osoba. A nie, co ja mówię? To już wszyscy. Tak, to już wszyscy. Wszystkie osoby, które osobiście polecam. Jak widzicie, to wszystko jest poszarpane. Totalnie. Więc tak to wygląda. To są osoby, które osobiście polecam, które ich kanały mnie interesują, albo same osoby są dla mnie mega ciekawe i mega interesujące. Ale też głupio mi jest ich całkowicie polecić, gdyż albo do końca ich nie znam, albo też nie oglądam wszystkich ich filmów. Też głupio na przykład tak coś patrzeć, jak Harem poleca kogoś, a praktycznie nie widać po tym, że jest aktywny pod jego filmami. To też trochę głupie. I też nie chcę też ich dzielić, bo oczywiście oni wszyscy się kurczę nie zmieszczą mnie na tym w polecanych. Też głupio też ich w jakiś sposób segregować. To pierwszy, kto ostatni, kto przedostatni, kto ma być, nie wiem, widoczny, kto ma być pod więcej. To jest strasznie głupio, bo kurczę, wszystkich was lubię i z chęcią bym was polecił i pokazywał moim widzom, że patrzcie, oni są ciekawi, sprawdźcie ich. Ale też tak głupio, bo nie każdy nawet zerka na to polecane. No więc to są osoby, które strasznie osobiście polecam i też osobiście śledzę ich YouTube'owe losy. W bardziej osobisty, to czy osobisty sposób, nie w każdym przypadku. Ale na pewno <laughs> harem się nimi interesuje. <laughs> Taki bardzo okultystyczny sposób, by to powiedzieć. No więc to są te wszystkie osoby. Jak widzicie, to jest mega popultane, długie, niedokładne. Nawet czasami tak się zdarza, że nie wiem za bardzo cokolwiek, nie wiem w ogóle co powiedzieć na temat danego kanału, jeśli chodzi o polecenie. No więc tak to wygląda. No. Zapultany harem próbuję powiedzieć, które kanały mu się podobają. No. <laughs> Wiecie co? No to chyba to już wszystko. Myślę, że rozumiecie za bardzo, o co mi chodzi, że po prostu nie chcę, żeby było nawet nie chcę po prostu łączyć jakby układów między kanałami, że tak jakby wypada polecić kogoś tam. No, jak ktoś mnie poleci, to jestem strasznie zadowolony, bo kurczę, myślę, ja nawet sam trudno mi uwierzyć, że ktośkolwiek podobają się moje filmy, które też czasami nagrywam na totalnym fazie, czyli tak było w przypadku amnezji, no, to był specjalny odcinek specjal, że po prostu wziąłem kamerę do łapy, ciuchy gdzieś tam w kąt, kąt do szuflady <laughs> i po prostu nagrywam. Taka faza była i rzeczywiście to się ludziom spodobało. Więc jak ktoś po prostu mnie poleca, to jestem strasznie zadowolony, ale to nie oznacza, że nie wiem, że to jest jakieś interesowne tylko po to, żebym ja go polecił. To taki sam ma sens jak sub for sub, że tak powiem. Chyba oczywiście jest taka sytuacja, że mocno współpracuję z jakimś kanałem, rzeczywiście osobiście razem jakoś brniemy przez ten ciężki świat YouTube'a i <laughs> rzeczywiście jak przez jakiś gąszcz, jakieś bagna i jakoś sobie radzimy tak ramię w ramię, to rzeczywiście wtedy takie polecanie nawzajem to jest naprawdę fajna sprawa, że po prostu rzeczywiście trzymamy się razem i I to jest wtedy naprawdę fajne, bo tak... No, bo też było takie... A, dobra, dość! Dość! Nie będę pultał, trzeba skończyć. Wiecie o co mi chodzi, no. Koniec. Nie będę się już pultał, późna godzina jest. Że też dopadło mnie nagrywanie audiologa w nocy. No i widzicie, średnio się nadaje do audiologów, chciałem to, jakby to powiedzieć, wyjaśnić. Dobra. No i tyle. Jak chcecie, jak macie jakieś fajne pomysły dodatkowe na... Boże, co to jest? Jakieś fajne pomysły na audiologii, na których chcielibyście wysłać moją krótką wypowiedź, bo do dłuższych się nie nadaje, totalnie potem widać, że się pultam i czasami gadam pierdoły, albo po prostu nie przemyśliwuję, co mówię i nie wiem, jaki będzie skutek tego audiologa, bo nikogo nie chcę <laughs> urazić, bo nie wiem, mam nadzieję, że nikt nie wyczyta w tym jakichś tajnych, nie wiem, podstępów, nie wiem, intryg, bo kurczę, no, nie chciałem nikogo, naprawdę nie chcę nikogo urazić w żaden sposób. Jeśli coś powiedziałem nie tak, to przez przypadek, naprawdę, uwierzcie mi, to naprawdę nie było specjalnie. <laughs> Nie, ja sobie, no cóż. Wszystko jest w pozytywnej formie, no. Dzięki, że wysłuchaliście. Nie wiem, pozdrawiam wszystkich, których poleciłem w jakimś tam sensie, bardziej wyraziłem swoje krótkie zdanie na ich temat. No i pójdźmy dalej tym statkiem, który nazywa się YouTube. Ha, ale powiedziałem. Dobra, koniec. Na razie. Ten audiolog już jest wystarczająco za długi, a już prawie nie mogę mówić. Papa.